Cześć, siemko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym save'ie modpacku z Od biedaka do kozaka. Tak, save i modpack zostanie wydany na 30 łapek w górę i 1200 subskrypcji u mnie na kanale. Pewno zapytacie się, dlaczego tak dużo? Otóż to, no bo na tym save'ie się dużo napracowałem. Tak, trochę godzin na tym save'ie spędziłem, ale godziny widzowie wam pokażę potem, ile spędziłem godzin na tym save'ie. A teraz zaczynamy przedstawiać gospodarstwo, bo myślę, że mi fajnie wyszło, ale na początku też mówię, że Save i Modpack nie jest zrobiony na 100%, tylko jest zrobiony tak na 90%, bo tak, gospodarka jest trochę w innym miejscu, no na przykład takie ozdoby też dawałem własnego gustu, na przykład te krzaczki, te drzewa też dawałem własnego gustu, bo mówię, nie będę robił tak, po prostu się nie dało zrobić tak samo wszystkiego poustawiać, ale myślę, że i tak wyszło mi tak samo jak mają na Od biedaka do kozaka chłopaki. Tak, co będziemy pierwsze przedstawiać? Chyba zaczynamy od bramy. Tak, bramy mamy coś takiego, mamy wjazdek taki sam jak oni mają, tu macie tak, tu mamy kurnik, tu macie gruber, tu macie oborę na krów. Jak sami wiecie, obora na krów nie jest ich wydana, więc musiałem dać po prostu taką oborę, więc, ale i tak myślę, że to fajnie wyszło. Tu macie Maseja, macie paszowóz, macie kombaj Bolko, tu macie siewnik, tu macie świniarnię, tu macie MTZ z turem i siewnik do kukurydzy, ale teraz patrzę tak, że w MTZ nie zmieniłem koloru, bo oni mają ciemniejszy czerwony, a ja mam jasny czerwony, ale to zmienię poza odcinkiem sobie. Tak, co, talerzówka i tutaj mamy talerzówkę, tu macie pług, tu macie dwukółówkę, tak jak oni mają, tu macie te wszystkie ozdoby, tak jak oni mają, więc myślę, że to i tak fajnie wyszło. Co, tutaj macie to coś takiego, tu macie drugą bramę, tak samo jest zrobiona druga brama, tak, patrz. Patrzcie, jak to fajnie w ogólnie wygląda. Tu macie rynóweczkę, tu macie przyczepę do bel, tu macie silos, tu macie kombaj Forschmidt, tu macie zgrabiareczkę, rozsiewacz, opryskiwacz, prasę. Tutaj patrzcie. Tutaj w ogóle macie wszystko tak samo jak oni mają. Gospodarka jest zrobiona No tak samo tu macie ule. Też oni tutaj mają ule postawione, więc wam tutaj też wam postawiłem. Też oni mają też tutaj drogę. Coś takiego macie. Tu macie ten winkelek, tak jak oni mają. Tu macie łąkę. Myślę, że łąka też mi tu fajnie wyszła. Tu macie jakieś ozdoby, więc myślę, że to i tak fajnie mi wyszło. Tu macie wiatę, tu macie garaż. Tu macie kibel, tu macie też tą drogę, tak jak oni mają, tak samo, więc myślę, że i tak to fajnie wyszło. Tu macie, patrzcie, patrzcie, jaki tu macie klimat. Czy to nie jest tak samo, jak oni mają na Od Biedaka do Kozaka? No jest tak samo, jak oni mają, więc no może nie jest identycznie, ale jest podobnie, więc i tak myślę, że to fajnie wygląda. Tu macie sadzarkę, tu macie łyżkę do tura, tu macie koszareczkę samasza, tu macie beczkowóz, tu macie tą płytę na obornik, też oni tutaj mają rozrzutnik, tu macie dwie przyczepy i tak teraz patrzę, że zapomniałem kupić przyczepy na tandemie ich ostatniego nowego nabytku, ale to spokojnie kupię poza odcinkiem już sobie. Co? Tu macie staw, tak jak oni mają jakieś ozdoby, krowy, jak widzicie, tam chodzą, tu macie też jakiś winkelek, tu macie, ja wiem, że oni mają tutaj drogę i mają tu pole doprowadzone tam do drogi, ale ja zrobiłem wam tak, bo z racji tego, że gospodarstwo stoi w innym miejscu, trochę jest przesunięte w lewo i jakby tak patrzeć, i jakby tak stanąć i jest przesunięte w lewo, ale zaraz wam wszystko powiem, jak tam dojdziemy. Tak, tu macie silos na kiszonkę. No oni tutaj też postawili silos na kiszonkę niedawno, bo jak sami wiecie, tutaj robią budowę obory, więc budowa obory tutaj będzie, ale zaraz do budowy obory przejdziemy. Tu macie też stół, tak jak oni mają tutaj postawione koło tego silosu. Tu macie wózek z headerem. Tu macie pole też pszenicy, tu macie kukurydzy pole, a tam trzecie, tu macie trawę. Więc myślę, że to fajnie wszystko wygląda. A tu macie też, patrzcie. Tu macie też drogę, też myślę, że ta droga też fajnie wygląda. Tu macie ten winkelek z tymi drzewami, tak jak oni mają, więc myślę, że to fajnie wszystko wygląda. Tu macie te drzewka, patrzcie. Tu macie w ogóle te drzewka fajnie. I co, pole w ogóle fajnie, patrzcie, jak to w ogóle z daleka wygląda, patrzcie. No patrzcie, jak to fajnie wszystko z daleka wygląda. Czy to nie jest podobnie? No jest podobnie na Od Biedaka. W ogóle na YouTubie nie ma Lepszego save'a od biedaka do kozaka niż mój, bo są save'y tylko z gospodarkami, a z polami nie ma. Chyba nie ma, ale no, ja bynajmniej tych save'ów w ogóle nie pobierałem, tylko oglądałem jak to, ale chyba pól nikt nie zrobił z od biedaka do kozaka, a ja to zrobiłem, więc myślę, że i tak dużo czasu ten zrobiłem tak. Co? Tutaj też oborę oni budują, ale to tutaj no niestety oborę budują oni, ale jak postawią tą oborę, no to spokojnie będziecie mieli tą oborę. Tak, będziecie mieli oborę, no chyba że dobijecie wcześniej suby niż oni zrobią tą oborę, ale jak postawił pierwsze fundamenty, pierwsze jak to te ścianki obory, no to ja już będę wiedział, jaka to obora, więc tutaj wam postawię oborę i wy też będziecie mieli tutaj oborę na krowy, więc nie bójcie się, będziecie mieli też oborę na krowy, tak. Tutaj jak sami wiecie, tutaj oni też mają studnię, ale to w którymś odcinku, czy tam Bolka, czy tam Brączka, w odcinku oni to powiedzieli, że tutaj tą studnię będą wyburzać, po prostu kasować, więc tutaj już wam nie dawałem tej po prostu studni na środku, więc no żebyście mieli tak samo, no chyba że chcecie tą mieć studnię, no to mi napiszcie w komentarzu, że tak chcę mieć studnię, albo kto nie chce, no to nie chce mieć studni, więc ja będę wtedy wiedział, tak. Zamykamy bramę i teraz przechodzimy do ich szklarni, tak. Szklarnie oni mają, jak sami wiecie, mają oni 3 szklarnie, więc ja też wam postawiłem 3 szklarnie, więc tutaj macie śmieci, tu macie ich tak samo 3 szklarnie, więc myślę, że to fajnie wszystko wygląda. Tu macie jakieś drzewka, duperele, tu macie beczułki, tu macie ten płotek mały, tak jak oni mają to ogrodzone, więc myślę, że to fajnie wszystko wygląda. Tu macie beczkę na wodę, bo tutaj możecie napełnić wodę i tutaj macie do po prostu zbiornik do napełniania szklarni, więc tak. Co, jak przedstawiłem to, no to patrzcie. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. No fajnie, no wygląda to identycznie, tak jak na od biedaka mają. Tu też macie tak samo. W ogóle też patrzcie, tutaj też macie tak samo, więc patrzcie, patrzcie, jaki tutaj jest klimat, patrzcie. Normalnie patrzcie, patrz.
No nie mówcie, że to nie wygląda tak samo jak na od Biedaka. No wygląda oczywiście tak samo jak na od Biedaka, tak. Co? Oczywiście tutaj macie, teraz przechodzimy na ich domek. Tu teraz pokażę wam domek ich, więc co? Tutaj macie, otwieramy bramę i ich domek wygląda tak. Taki sam jak oni mają domek, więc tak. Co, domek jak to domek, macie też obok domku zjeżdżalnię. Wiem, że oni nie mają tej zjeżdżalni, ale postawiłem tą już zjeżdżalnię, żeby coś było. Tak, tu macie domek, tu macie tu coś ogrodzone dookoła te płotkiem czarnym, więc to oni też mają taki płotek czarny, więc postawiłem też wam taki, tak, no po prostu jest taki sam jak na od Biedaka do Kozaka. Tu macie żywopłocik mały, tu macie duży żywopłot, tak jak oni mają, tu macie te krzaczki, macie dookoła krzaczki i teraz przechodzimy do pól. Ogólnie domek wygląda tak, więc to wygląda identycznie tak jak oni mają, więc wiecie co. Teraz przechodzimy do pól. Pola wyglądają tak. Tu macie pole jedno zrobione, też zrobiłem tak samo to pole jak oni mają. Tu macie to pole, tak, tu macie coś takiego, to idzie, tu macie tak, macie coś takiego. Oni mają tak samo, więc zrobiłem też wam tak samo, więc żebyście nie mówili. Ogólnie tu macie drzewko, też oni tutaj mają, nie wiem czy to drzewko oni mają tutaj, czy tutaj, ale ja to drzewko już zostawiłem tutaj dla świętego spokoju, bo chyba mają tutaj to drzewko, więc tak, tutaj macie tą miedzę i tu macie takie malutkie pole, ale oni to chyba będą niedługo łączyć to pole, ale spokojnie, ale spokojnie to zrobicie sami, bo ja zrobiłem wam, no jak na razie tak samo, ale to nie wiadomo, czy oni będą to łączyć, bo chyba jeszcze nie mówili na odcinku, ale może za 100 odcinków to połączą. Więc wiecie co. I jeszcze miałem wam pokazać, ile spędziłem godzin na tym save'ie, ale to zaraz wam pokażę. Patrzcie. To macie coś takiego. Fajnie to wygląda, co? Fajnie to wygląda, ale teraz wam pokażę, ile godzin spędziłem na tym save'ie. Patrzcie. Tu macie 13 godzin spędziłem na tym save'ie, więc to nie jest dużo, ani to jest bardzo dużo jak dla mnie, bo te 13 godzin bym poświęcił na co inne, ale to mniejsza o to, ale to dużo osób mnie też prosiło na Discordzie, żebym zrobił save'a od Biedaka do Kozaka, więc to też dzięki osób z Discorda ten save powstał, więc tak. I co? W tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnych odcinkach u mnie na kanale. Na razie, cześć.